Firmowy fanpage na Facebooku. Jak w pełni wykorzystać jego potencjał w biznesie? Jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, co w zasadzie warto byłoby zamieścić jako zdjęcie w tle na Twoim fanpage'u, czy warto by było dodać posty wyróżnione, co napisać w bio, no i oczywiście jaki dać opis do zdjęcia w tle. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, jak robimy to w agencji marketingowej dla naszych klientów, żeby wykorzystać pełen potencjał właśnie fanpage'a firmowego, to zapraszam Cię do tego wideo. To co? Zaczynamy! Cześć, ja nazywam się Bartek Kaczmarek i wraz z zespołem mojej agencji BeSmarty pomagamy przedsiębiorcom w realizacji celów biznesowych poprzez odpowiednie wykorzystanie social mediów. I jednym z nich jest oczywiście Facebook, Facebook i fanpage. I chciałbym tutaj podzielić się z Tobą doświadczeniami, jakie mamy co do fanpage'a, jak poukładać te wszystkie elementy, by wyglądało to naprawdę dobrze i pomagało realizować cele biznesowe. W tym materiale pokażę Ci sporo przykładów, które mam nadzieję będą inspiracją, a jeżeli chciałbyś, abyśmy wdrożyli podobne działania u Ciebie, to oczywiście będziemy mogli zacząć współpracę. Ale zobaczmy, o co tutaj chodzi. Pierwszym elementem, jaki chciałbym poruszyć, jest oczywiście temat zdjęcia w tle. I widzimy tutaj zdjęcie w tle, które jest y, zamieszczone na profilu Eurocentrum Ubezpieczenia. Jest to oczywiście profil firmowy typu fanpage. Jest on tutaj podzielony jakby na lewą stronę i prawą, która znacznie się od siebie odróżnia. I nie jest to przypadek. Jest to związane z kilkoma warunkami. Po pierwsze, chodzi tutaj o to, aby po lewej stronie pokazać tego idealnego klienta, aby pokazać, dla kogo to w ogóle jest. I mamy tutaj rodzinę z dziećmi, z samochodem, z domem w tle, w takiej bardzo miłej atmosferze. Czyli jest identyfikacja z klientem. Po prawej stronie mamy zaś, tak jak tutaj widzimy, hasło reklamowe oraz pokazanie naszych produktów. Jesteśmy blisko Ciebie, ubezpieczamy wszystko, co ważne. I w takiej graficznej formie mamy tutaj pokazany domek, samochód, zdrowie, biznes oraz podróże. Ułożenie tego nie jest przypadkowe, ponieważ ma to związek bardzo duży z widocznością. Jeżeli chcesz, żeby Twoje zdjęcie w tle wyglądało dobrze na wszystkich urządzeniach, i mam tutaj na myśli i komputery, i telefony, ale telefony i z Androidem, i te z iOS-em, czyli Apple'a, no to właśnie w taki sposób musimy podzielić nasze zdjęcie w tle.
I nie jest to połowa, ale taki właśnie gdzieś tam e, dwie piąte może po lewej stronie stanowić grafika z napisami. Wtedy nie koliduje to zupełnie na żadnych urządzeniach i będziesz miał gwarancję, że takie zdjęcie będzie się dobrze wyświetlać. Ale co mamy tutaj dalej? Na tym zdjęciu w tle mamy jeszcze coś w rodzaju przycisku skontaktuj się z nami. No i okej, i kliknijmy sobie w ten przycisk skontaktuj się z nami. O, i co to? Rozwinęło nam się nasze zdjęcie w tle i widzimy tutaj dodatkowe informacje. Mamy tutaj lokalizację, gdzie znajdują się biura tutaj w tym przypadku oraz mamy numery telefonów do osób, które w tym biurze pracują. I rozwinęło nam się jeszcze po prawej stronie ta sekcja y, opisu. I tutaj warto byłoby też zamieścić powtórzenie tych wszystkich informacji. Takie wykorzystanie zdjęcia w tle daje możliwość klientom do bardzo szybkiego kontaktu. Nie muszą gdzieś tam grzebać po tych opcjach Facebooka, jak się skontaktować, czy gdzie są biura, czy w jaki sposób dojechać do tej firmy. Mogą sobie wejść po prostu na zdjęcie w tle tego fanpage'a i od razu widzą te najważniejsze informacje. Ja polecam w ten sposób działać. Tutaj jeszcze jedna jest bardzo ważna rzecz, że w tym opisie, który możemy tutaj zobaczyć, możemy dać też linki i one działają. To jest bardzo fajne, żeby to e, zrobić. Możemy też mieć więcej przykładów. Ja sobie tutaj kilka przygotowałem, jak to może wyglądać, no nie tylko dla jednej firmy. Tutaj mamy taką konferencję lepszego życia i w troszeczkę innym układzie, ale jakby kod, co chcemy przekazać i w jaki sposób jest dokładnie taki sam. Czyli zdjęcie jest podzielone na prawo, lewo. Z tej prawej strony mamy właśnie taką grafikę, czego dokładnie dotyczy ta strona firmowa i tutaj też mamy zarejestruj się na najbliższe wydarzenie i tutaj możemy sobie kliknąć i tak jak widzicie, jak sobie klikniemy, to nam się znowu powiększyło to zdjęcie w tle i rozszerzył nam się opis i tutaj właśnie wykorzystaliśmy tą możliwość dodania linku w opisie, czyli możliwość przejścia już z tego zdjęcia w tle gdzieś dalej na stronę, tutaj akurat do pliku rejestracyjnego na tą konferencję. Innym wykorzystaniem zdjęcia w tle może być taka forma, gdzie w zasadzie najważniejsze jest zakomunikowanie numeru telefonu.
Bo nam zależy najbardziej na umawianiu się osób poprzez telefon, czy poprzez WhatsAppa, no bo to jakby jeden numer telefonu. I na tym zdjęciu w tle widzimy, czego dotyczy ta strona, jakie możemy korzyści uzyskać poprzez tutaj w tym wypadku akurat masaż, czyli odprężenie, redukcja bólu, odmłodzenie, no i wezwanie do działania, to call to action, umów się już teraz i jest numer telefonu podany i miejscowość. I podobnie tutaj wykorzystaliśmy właśnie też tą możliwość tego opisu i rozszerzenia go. Mamy tutaj wszystkie najważniejsze informacje w tym opisie, czyli numer telefonu oraz yy, lokalizację tego biura. Kolejnym elementem na fanpage'u mamy zdjęcie profilowe. I zdjęcie profilowe dla Twojej firmy to zawsze powinno być logo. I nie będę się tutaj rozwodził nad tym, jak powinno wyglądać dobre logo, ale jeżeli masz dobre logo i ono fajnie określa Twoją firmę, to ono będzie także świetnie wyglądało w zdjęciu profilowym. Będzie ono czytelne, będzie widoczne, nie będzie tam za dużo napisów i nie będzie ono zbyt drobne, jakby za dużo szczegółów miało, aby nie dało się rozczytać, co tam w ogóle jest. To tak w ramach dobrego loga. Powinno ono ciebie i tak skonstruowane, i tak zaprojektowane, że w tym zdjęciu w tle będzie po prostu wyglądać dobrze. I jeżeli chodzi o zdjęcie profilowe, to możemy zastosować tutaj ten sam numer, co zastosowaliśmy dla zdjęcia w tle. Czyli jeżeli klikniemy sobie w to zdjęcie profilowe, to możemy sobie tutaj właśnie wykorzystać też ten cały opis, który mieliśmy w zdjęciu w tle, do przekazania tych wszystkich najważniejszych informacji, które klient mógłby chcieć do kontaktu, czy do kupienia, czy do jakiegoś zarejestrowania się, czy do odwiedzenia biura. No to w zależności od tego, jaki charakter biznesu prowadzisz i od tego, jaki masz poukładany lejek sprzedażowy. Tutaj mamy właśnie taką y, propozycję tego tekstu, natomiast posłużę się też innymi przykładami. Wrócimy sobie tutaj do y, konferencji i też do wykorzystania opisu poprzez zdjęcie profilowe i w tym trzecim przykładzie podobnie też mamy ten opis tak jak dla zdjęcia profilowego. Polecam w ten sposób działać, bo to się po prostu klika. Omówiliśmy już dwa z czterech najważniejszych elementów Twojego firmowego fanpage'a, ale zanim przejdziemy dalej, to jeżeli podoba Ci się ten materiał, to zostaw lajka lub komentarz, polub to wideo, będzie mi bardzo miło i nie zapomnij subskrybować, bo na tym właśnie kanale dzielę się inspiracjami, jak jeszcze lepiej prowadzić firmowy fanpage. Dzięki serdeczne, przechodzimy do trzeciego elementu. Kolejnym ważnym elementem fanpage'a jest oczywiście bio.
To jest taki krótki opis, który znajduje się na fanpage'u, ale on ma za zadanie przekazać po prostu clue waszego działania, clue twojej firmy. To powinno być hasło reklamowe, po którym ludzie już wiedzą, czym się zajmujesz, co oferujesz, co można od ciebie uzyskać i przede wszystkim dlaczego ty. Dobrze skonstruowane hasło reklamowe powinno zachęcić klienta po prostu do kupna tu i teraz, czy do skontaktowania się. I tak jak tutaj widzimy, gdzie mamy to słowo prezentacja, które ja teraz podkreślę, mamy ten opis bio. I tu jest hasło reklamowe. Jesteśmy blisko Ciebie, ubezpieczamy wszystko, co ważne, Eurocentrum Dąbrowa Górnicza. Czyli jest, co oferujemy, dlaczego my, gdzie się znajdujemy, jaka jest nazwa firmy. Moim zdaniem świetne hasło tutaj w bio, wiadomo, o co chodzi. Możemy sobie przejść dalej. Jeżeli masz bardziej skomplikowany biznes i oferujesz coś, czego ludzie mogą nie znać, coś, co nie jest aż tak oczywiste, to oczywiście ten opis bio może być nieco dłuższy, tak jak tutaj widzisz. I możesz też to tak wykorzystać, oczywiście, że tak, natomiast ja jestem zawsze za tym, że im krócej, tym e, lepiej, bo w prostszy, fajniejszy sposób przekażesz ludziom to, co chcesz im zaoferować. I tak jak widzimy tutaj w trzecim przykładzie, tutaj bardzo krótko, masaż, po którym poczujesz się świetnie. Krótko i na temat. Wymyślenie dobrego bio może nie być łatwe, ale jeżeli masz już hasło reklamowe dla swojej firmy, to z pewnością powinieneś je tutaj właśnie zamieścić. Kolejnym elementem fanpage'a, który jest moim zdaniem no mega, mega, mega istotny, są posty wyróżnione. I one nie są jakby standardowo włączone, no bo trzeba jakieś posty wyróżnić, żeby tą tablicę nam tych postów wyróżnionych zapełnić. I teraz obecnie mamy możliwość dodania trzech postów wyróżnionych, co moim zdaniem jest wystarczające zupełnie. I tak jak tutaj widzimy, można to wykorzystać dla pokazania produktów. Nie jest to oczywiście jedyne, jedyna możliwość wykorzystania, bo tak jak tu widzisz, mamy ubezpieczenie komunikacyjne, czyli to O C w tym wypadku, mamy ubezpieczenie domu, tutaj akurat na wypadek pożaru, no i mamy jeszcze ubezpieczenie mieszkania, które wskazuje na korzyść yy, dodatkowych usług stolarza, ślusarza, dekarza czy elektronika, który może przyjść yy, do domu. To są trzy oferty, ale można by tutaj zamieścić jedną ofertę, jedną opinię, dobrą opinię klienta i jeden post na przykład z wykonaną realizacją, czyli pochwalić się jakąś realizacją, którą wykonałeś.
Te trzy posty wyróżnione mogą być bardzo plastyczne i mogą pokazać różne wyróżniki dla Twojej firmy, które przekonają klienta właśnie do tego, aby kupić u Ciebie. I tak jak sobie możemy zobaczyć dalej, możemy też pokazać to dla właśnie tego salonu Złote Ręce. Tutaj też mamy posty wyróżnione i tu mamy jeszcze inne wykorzystanie, czyli na przykład voucher na masaż jako prezent. Myślę, że to świetna opcja przy tego typu usługach. Tu i tutaj mamy pokazane jeszcze dwa inne masaże, które są takimi top, top usługami tego studia. I te cztery elementy to są takie stałe elementy, których nie zmieniasz aż tak często w komunikacji, jak oczywiście tego systematycznego postowania. Bo wrzucasz oczywiście z jakąś częstotliwością posty na swój fanpage, ale to zdjęcie w tle, jego opis, zdjęcie profilowe, jego opis, bio i posty wyróżnione, to może być taka stała, która cały czas znajduje się właśnie na Twoim fanpage'u. I ktoś, kto pierwszy raz odwiedza taki Twój fanpage i jest na nim, no to z tych czterech elementów, które omówiłem, bardzo szybko może dowiedzieć się, czym się zajmujesz, w jakiej działasz branży, jaki jest Twój top produkt, dlaczego warto kupić go od Ciebie, no i jakie są wyróżniki tego produktu. To jest po prostu super, żeby tak to poukładać. Nieważne, czy ktoś trafi tam z Twojej wizytówki, z reklamy, czy z polecenia, no to on od razu wie, dlaczego warto u Ciebie kupić. I jeżeli masz dobrze poukładany lejek sprzedażowy, to te cztery elementy powinny idealnie przeprowadzić tego klienta od momentu odwiedzenia tego fanpage'a aż do zakupu, czy do umówienia się na wizytę, czy do jakiegoś telefonu. Zależy po prostu, jaki rodzaj działalności prowadzisz. Jestem przekonany, że jeżeli w ten sposób poukładasz informacje na swoim firmowym fanpage'u, to wpłynie to bardzo korzystnie na Twoją sprzedaż, na zwiększenie ilości klientów i zwiększenie także marżowości, czyli poprawienie Twoich celów biznesowych poprzez social media. Dzięki serdeczne, że zobaczyłeś to wideo do końca, a jeżeli chciałbyś, abyśmy razem przeanalizowali Twój fanpage i poukładali na nim wszystkie informacje, to napisz fanpage w komentarzu, a ja się do Ciebie odezwę i będziemy mogli umówić się na prywatną konsultację. Będzie mi bardzo miło, ja i mój zespół zajmiemy się wtedy Twoim fanpage'em. Czekam więc na Twój komentarz, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczonka. Cześć!